Zachowanie tajemnic. Hunter zabiera cię do swojej wieży. Wiem, że nie jesteś tu po raz pierwszy, ale teraz jesteś tu chociaż z lepszego powodu.
Kiedy byłam tu ostatnio, byłeś ranny. Plus Ash i ja włamaliśmy się tu wcześniej.
Pozwolę sobie jednak oficjalnie powitać cię w mojej skromnej siedzibie.
Dziękuję, masz własną wieżę. Powinnam była ci przynieść prezent.
Racja, powinnaś była, nie do wiary. Ton jego głosu i wyraz jego twarzy wywołują u ciebie uśmiech. Masz urzekający uśmiech, Lennox.
Dziękuję.
Przechadzasz się po pokoju, rozglądając się.
Domyśliłabym, że to jest jego pokój, nawet jeśli by mi o tym nie powiedział.
Napijesz się czegoś?
Kawy, herbaty, napoju.
Siadasz przy stole, a Hunter przesuwa twoje krzesło, a potem siada naprzeciwko ciebie. Stukacie się szklankami. Twoje zdrowie, mojego drogiego gościa tutaj.
Kto był twoim pierwszym gościem?
Starszy Lennox.
Och, racja, jak mogłam zapomnieć. Wyrył nawet swoje inicjały na drzwiach.
Wyobrażasz sobie, jak twój brat wchodzi tu ze stosem książek w rękach.
Ukrył te książki u ciebie.
Tak, są na tej półce. Pytasz go o coś, o czymś myślałaś od dawna.
Opowiedz mi, jak poznałeś mojego brata.
Widziałem, że mnie o to zapytasz. Milczy przez kilka chwil. Rzadko komunikuję się z innymi ludźmi w Lunescape. To, czego chcę, to mieć święty spokój.
Serio? Ale Hunter, uprawiasz sporty zespołowe i jesteś popularny.
Dokładnie, to jest prawdziwy świat i to jest wyczerpujące. Przychodzę do Lunescape, aby uzupełnić energię w prawdziwym świecie.
Rozumiem, to nie brzmi najlepiej. To miejsce daje nam szansę być kimkolwiek chcemy.
Zgadza się. To była jedna z tych nocy, gdy wędrowałem po Lunescape, kiedy nagle jakiś hałas przyciągnął moją uwagę. Ponieważ nie jestem typem osoby, która unika kłopotów, udałem się prosto do lasu.
Co się wtedy stało?
Widziałem Logana uciekającego przed cieniem. Próbował bronić się zaklęciami, ale było zbyt wiele cieni.
Logan.
Bez namysłu wziąłem miecz i poszłem mu pomóc. Cienie cofnęły się, ale Logan był wrakiem. Myślę, że był w szoku. Przyniosłem go tutaj na odpoczynek. Jest jedyną osobą w Lunescape, którą tak naprawdę chciałem zobaczyć.
Dziękuję, że mu pomogłeś. Logan to sympatyczny facet. Nie śmiem myśleć, co by się stało, gdyby cię tam nie było.
Na początku była to przyjaźń z konieczności, głównie dlatego, że trzymałem dystans, ale byliśmy tu dla siebie w razie potrzeby.
To, że ktoś nie lubi tłumów, nie znaczy, że ciężko nawiązuje nowe znajomości. Powiedział kiedyś, że jego największą obawą było to, że nikt mu nie zaufa. Zapytaj go o jego przyjaciół, o nic go nie pytaj. To, co powiedziałeś w jaskini o strachu, że nikt ci nie ufa. Dlaczego tak się czujesz?
Wiedziałem, że nie powinien nic mówić. Wzdycha i odwraca wzrok.
Cokolwiek mi powiesz, zostanie między nami.
Straciłem mojego najlepszego przyjaciela kilka lat temu. Nie tylko go zdradziłem, ale dzięki temu zbudowałem swoją karierę.
Co?
Chodziliśmy razem do szkoły i razem trenowaliśmy. Wszyscy spodziewali się, że zostanie wybrany do gry w czołowych drużynach. Powiedział mi, że zastanawia się, czy zapisać się na studia ze swoją dziewczyną. Nic by się nie wydarzyło, gdybym nie powiedział tego naszemu trenerowi, który natychmiast wyrzucił go z drużyny i polecił mnie zamiast niego. Dla mojego przyjaciela pójście na studia było opcją zastępczą, ale przeze mnie stało się to jego jedyną opcją, ponieważ ludzie usłyszeli, że idzie na studia.
Jak zareagował?
Miał wszelkie prawo, żeby mnie obwiniać. Zrujnowałem mu szansę na zbudowanie kariery w uwielbianym przez niego sporcie. Nakrzyczał na mnie i od tamtej pory nie rozmawialiśmy ze sobą. Nigdy sobie tego nie wybaczę.
Podjąłeś złą decyzję, ale hej, to się zdarza, jesteśmy tylko ludźmi.
Poza nim i Loganem nie mam prawdziwych przyjaciół. Sięgasz po jego rękę nad stołem i chwytasz ją.
Jestem tu dla ciebie i ufam ci.
Dziękuję, perełka, nie masz pojęcia, ile to dla mnie znaczy. Pozostajecie razem do późnych godzin nocnych i cieszysz się, że poznałaś Huntera trochę lepiej.